To czerwone światło kosztuje około 5000, ale Ty możesz je mieć za darmo. Takie lampy emitujące czerwone światło są świetne, ponieważ wnikają głęboko w nasze ciało i mitochondria, generując więcej energii. Dostarczanie go regularnie wspiera funkcje komórkowe, co przekłada się na regenerację i redukcję stanów zapalnych w organizmie. Ale jeśli nie masz dostępu do takich specjalnych lamp, powinieneś wiedzieć, że promienie słoneczne zawiera takie czerwone i bliskie podczerwieni długości fal. Słońce ma oczywiście dodatkowe zalety. Zawiera fale ultrafioletowe, które pomagają nam wytwarzać witaminę D, endorfiny i tlenek azotu. To dzięki nim łapiemy opaleniznę, która sprawia, że czujemy i wyglądamy dobrze. Na zewnątrz masz pełne spektrum fal, które pomaga regulować Twój rytm dobowy. W ciągu dnia mamy najwięcej ultrafioletowego światła, które potrafi nas przypalić. Ale z rana i wieczorem, bo aż do 80% jest najwięcej tego czerwonego i podczerwonego. Oczywiście na zewnątrz trzeba będzie spędzić troszkę więcej czasu niż przy taką lampą, ale ma to również swoje inne właściwości. Wygląda, że to kochane słońce jest coraz bardziej niezbędne do prawidłowego funkcjonowania, więc czemu go unikamy? Obserwuj po więcej biohackingowych tipów.